Znacie braci Wonsal? Jestem przekonana, że tak, nawet jeśli o tym nie wiecie. Szczególnie teraz, kiedy jest głośno o zakupie Warner Bros. Przez Netflixa. Bo Wonsalowie to nie kto inny jak słynni bracia Warner. A oto kilka ciekawostek. Pochodzili z Krasnosielca, ale ich rodzina wyemigrowała do Ameryki, gdzie początkowo zarabiała na warsztacie obuwniczym. Harry, Albert, Sam i Jack stali się jednymi z najważniejszych twórców Hollywood, a zaczynali od wyświetlania filmów w ogrodzie. Używali projektora zakupionego za oszczędności i pieniądze z zastawionego złotego zegarka ich ojca. W ciągu zaledwie kilku miesięcy udało im się zarobić wystarczająco dużo, aby otworzyć własne niewielkie kino. W ciągu kilku lat dorobili się kilku kin. Wszystko szło dobrze, dopóki Thomas Edison nie zaczął żądać opłat licencyjnych za korzystanie z projektora i kamery, które opatentował. Była to w tamtym czasie stała praktyka Edisona, która skutecznie odstraszała twórców kina od pozostania na wschodnim wybrzeżu. Dlatego też Warnerowie przenieśli się do Kalifornii, gdzie w 1923 roku założyli studio Warner Bros. Teraz, po ponad 100 latach, zostaje ono wchłonięte przez Netflixa. Wśród największych klasyków wytwórni są Casablanca, Lot nad kukułczym gniazdem, Tańczący z wilkami czy Brudny Harry. Moim zdaniem zakup Warner Bros. Przez Netflixa jest smutną wiadomością, bo to koniec pewnej ery. Jestem ciekawa, co wy o tym myślicie. Dajcie znać w komentarzach i obserwujcie mój kanał po więcej filmowych treści.